Witam was serdecznie, drodzy parafianie. Ciężko, bo ciężko, bo nie zauważyłem zbyt dużą tutaj ławą, żeśmy wszyscy poszli do przodu.
You got it.
Żeby tutaj tego kolegę. 1, 2, 3.
Plans are like booze.
Po prostu został mi silence.
Only good till they run out.
Więc w związku z tym tak. Oczywiście oglądacie PlayStation 5 4K HDR. On się tutaj uzdrawia, no tyle jak widzicie. I jeszcze niestety robi te skoki nie wiadomo dokąd.
Coming right up.
No więc my staramy się już robić wszystko, żeby tu jakoś to rozgryźć. 6 punkcików. Niedużo, niedużo, ale jest.
Francisco the Bold has arrived!
Dobra. I się tu defenduje.
Let's do this.
My blade is like a thunderstorm.
Ok.
Best avoided.
I will bring justice to this land.
Kończy nam się wszystko. Uzdrawianie, mikstury. To mając naprawdę poważną tutaj ekipę. No, takiego potwora to jeszcze nie było z nami w grze.
It's time.
Jedziesz. 3, 7. No już dużo już mu zabraliśmy. 4 teraz jeszcze. Na kogo atakuje? Na marszelkę. Jezu, prawie zabił ich. Dobra, ale jest teraz szansa, bo jest już na końcu. Jest zatruty. Ale ma jeszcze teraz long range defense. Dobra, czyli co tutaj? Teraz tak.
Don't fight smarter, fight harder!
Dawaj go tu. 23 punkty, no chyba teraz już pójdzie, nie? Znaczy teraz ma 33, teraz ma 23. Ok.
For Lady Marshall.
Teraz Linard. Może się uda? Dobra, krytyk wszedł. Ja nie wiem kiedy. Aha, bo jak on ma long range defense, to wtedy, nie? Mu się udaje.
Raise your sword!
This is not the place we die!
Tam jest Swords jeszcze.
You got it, kid.
No, on tu już nic nie ma. Możemy tylko zrobić silence, żeby go po prostu wrócić. O to mi chodziło.
It's all on me.
Żeby Eden to skończył. Jest. Udało się, słuchajcie.
<sighs> This place still holds surprises.
Huntmaster. Nieprawdopodobna sytuacja.
Well, that was a close one. But at least we got something out of it.
Ledwo przeżyliśmy tę walkę, a ilu zginęło?
Come on, let's gather up anything of use and get back before the sun goes down.
Huh? Hey, wait! Hey, Cap, there's something shimmering on its belly.
Tak jest, w brzuchu.
Are you sure?
<laughs>
Yeah, I just saw it with my own two eyes.
A, z brzuszku, brzuszku.
Back to camp and investigate.
Okej, zobaczymy, co zdobyliśmy.
Ha, sure thing. Come find me later. I'm dying to know what it is.
Ja też umieram z ciekawości. Strongest Necklace. 6 tylko zostało. Mało doświadczenia, więc w związku z tym jesteśmy w fanach, a w Castilian jest, jak widzicie, nasz wróg. Zobaczymy w filmiku jeszcze, co tu zdobyliśmy.
It's been 2 years and I'm still not able to use my abilities. I keep telling everyone, all we have to do is hold on, be ready.
No, czas, żebyś się nauczył.
But I'm the one who's not ready.
Słabe to było.
What's your hurry?
Trzeba tu było na byka zostawić te błyskawice, nie?
Ever since Balastar took the throne, things are worse than ever. Every day we delay, people are losing family and friends.
No to trzeba coś zrobić, Eden.
Eden, you are on a journey no soul before you has undertaken. Setbacks are inevitable. But trust that you will reach journey's end. And when you arrive there, you will find Balastar on his knees.
<sighs> Listen to me whining. Pretty weak look for a leader.
I see no weakness here.
No i co?
Let's get back to work.
Wracamy do pracy, rodacy. O, kolejny prestiż. O, proszę zobaczyć. Training result. A, i nowe klasy są. Wow, Vanguard, Sorcerer, tego nie było. Biskup. O, ho, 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 ho. Tego nie było, to sobie wszystko zobaczymy, słuchajcie. Zdecydowanie najpierw. Mamy ile? 80 punktów. Let me see the training plan, który mamy.
Nie, my im zmienimy klasę i wtedy dopiero training plan. Appointment ceremony, słuchajcie, zaraz zobaczymy.
You've all been doing an excellent job here in Fountain. I know some of you may have doubts about the training regimen lately. But I promise you this. The High Commander and I believe that what you're all doing is vital to our future success.
Zobaczymy, jakie zdolności będą mieli.
Now here are your new assignments.
Proszę bardzo. Eden, ostatnio Vanguard. Czyli tu rzeczywiście Linard jest Sorcerer, a Firestorm nawet, nie? Grandmaster Marshall jest biskupem. No to jest, o, Healing Wind, to, że można wszystkich uzdrawiać, nie? Andrea Rangerem. Zdobyła Warlockiem, został, czyli magiem bojowym został Gilberto. O, Karin została Sharpshooterem, super, bow range plus 2, wow. No i to ja rozumiem. I Dalia Assassinem, Dual Blade Master. I Rangerem. Mamy ją na razie po prostu jako Rangera. I Bishopem został. Wspomaga się tutaj Dane. No dużo, dużo.
I'll end things here for today.
No naprawdę. O, tam coś jest. Francisco the Vanguard. Tak jest. A tam coś leży, zaraz to trzeba wziąć. Na tej beczce. Dobra, tutaj co teraz gadają o tych klasach. Więc tutaj nic więcej nam tu nie potrzeba. Zaraz to sobie pozmieniamy i damy trening. A gdzie to było? To w tych beczce. Nic tu nie ma. Tu coś jest? Też nic tu nie ma. Jakieś ludki, srutki tu stoją. Myślę, że to tam jak pójdziemy, to będzie przy Francisco. Dobra, słuchajcie, to teraz tak, mamy Vanguard, nowa klasa. Pamiętajmy, że jeszcze to można chyba więcej, czy nie? Nie. On ma Sword, Plated Armor, Shield, Horse Riding, Taunting Smash ma tutaj, nie? Taunting Smash to jeszcze lepsze. Okej, o, ale wygląda, nie?
Super. Jedziemy to, teraz bierzemy to. Następny będzie oczywiście Bishop. High Magician. Będzie oczywiście Sorcerer. Super wyglądają. Andrea Ranger nie. Cały czas Warriora zostawiamy. Sharpshootera natomiast absolutnie dajemy Karin, no będzie daleko strzelała. Warriora, ale Rangera zamiast Huntera teraz dajemy Dali. Francisco oczywiście otrzymuje Vanguarda. Tu ma Knighta swojego. Otrzymuje Warlocka. Bishopa. Tu jest Hunterem. Tu jest Wizardem. Priesta otrzymuje. Tutaj ta dziewczyna. Chociaż... Czemu? Niech ona będzie lepiej Wizardem. W ataku, bo tamtych uzdrawiających to my mamy dużo. Wow. Karin ile ma? Knighta jej weźmiemy, nie? O. Jest Warriorem absolutnie. Nasz nowy Viturin. Priestem Hunterem jest oczywiście Stella. I mamy, dobra. I teraz jeśli chodzi o to, jakie będzie miał tutaj możliwe, proszę, nie, tu innych rzeczy nie ma, widzę. Jeśli chodzi o available skills, to nic tutaj nowego nie ma. Tu ma Sword Power, a Equipped ma co? Nie. To wiemy.
Shield Defense on jeszcze to ma, ale ma to Spare Power tutaj, nie? I ma Spare Diagonal Thrust. Czyli po skosie może tak? Magic Analysis, to nie, dobra. Vigilant Threat, Gutsy Stamina. Light Skill level 1. Nie, bo Elemental ma, nie? Co ona ma? Light Power, ponieważ ona ma Dark Power, oczywiście, bo jest Wizardem. Natomiast ona ma jako ta... A tego nie potrzebujemy. Shield Defense, dobra, i to niech to zostanie. Ale nie, już Leather to nie. W tym momencie Prudent Strike. Ponieważ ona już nie ma taktyki. Nie. Elemental nie. Stella. Nie. Dobra, mamy co chcieliśmy. I to mamy Strongest Necklace, Critical Defense 6. No to nieźle. Dobra, tu będzie 6, to zobaczymy, komu byśmy to mogli dać. Tak, tutaj mamy The Weight. Przesłuchania. Zaraz zobaczymy, komu możemy to wszystko dać. Dobra. O, my potrzebujemy tu Incendiary Bottle jak najbardziej. Medium Defense Elixir jak najbardziej. No i nie mam w tym momencie do uzdrowienia. Marshall.
A to niech on weźmie. Critical Defense. A. To niech on ma ten Strongest Necklace tutaj. Medium Magic Elixir. Medium Magic Elixir drugi. Ona nie potrzebuje. Recovery Potion i nic innego nie ma. Dalia, Warding. Niech dostanie jeszcze Incendiary Bottle też. On wszystko ma. Antidotum, Defense i to by trzeba kupić. Medium Haste, Medium Magic Elixir. Zawsze musi mieć jednak do tego. Nie no, to swap zrób mu. Na defensa. Tu już wtedy mamy. Go nie, ta ma Small Recovery Potion. Ona też. Dobra, on potrzebuje. Dawaj. Raz. Dwa. Trzy. No trzeba to i tak wykorzystać po prostu. Dobra, i coś mu jeszcze damy wtedy w takim razie. Poison Pouch. On nie będzie się, bo on się uzdrawia. Tym, czym się uzdrawia. Dobra. Teraz jeszcze, słuchajcie, popatrzymy im księgi tych magii. O, bo jest, jak widzicie. Ponieważ ona teraz ma jeszcze tu dodane, nie? Tu mamy Holy Light i Healing Touch. Dobrze, niech będzie. Natomiast to jest też Healing Binding Heal, Blessing, Radiant Arrow i... A czemu nie może Fireball? Cannot be recorded. Tu. Aha, bo ona tutaj się... Hymn of Healing, o! O, ten Purification jest jeszcze dobry. To może zamiast tego...
Damy to, Hymn of Healing. Ok. Teraz damy Linardowi jeszcze. Earthly Aura. Dobra, Pillar Fire, to on ma tutaj to wszystko dobre. Hydroklony, albo może jeszcze zrobić Ice Damage, albo może Ice Wall. Tylko jeden tur, nie? Czy Cold Wave. On a single enemy, on a single team. Torrential Rain. A, tam to jest dobre, nie można tego skontratakować. Dobra. Teraz mamy Gilberta. Co gryzie Gilberta Grape'a? On musiałby troszeczkę mieć do ataku coś jeszcze, nie? Debilitation. A, jeszcze movement. A tutaj nie może, nie? A Shroud Focus. Expulsion. To tylko dwa razy można, Abyssal Whisper trzy razy. Ha, to dla tych. No to spróbujemy. On ma tak, Dane, Holy Light. To niech będzie. Dobra. Kochani, to by było na tyle. Widzieliście tutaj dużo rzeczy. Tak wygląda teraz nasz nowy obóz, czyli jakby tutaj powróciliśmy do tego, co było. Mamy nowe czary, mamy nowe te, także dziękuję Wam serdecznie i liczę na Waszą obecność w dalszych częściach.